A karta na styczeń to 10 buław, karta ogromnego obciążenia, ogromnego wydatku energii, jak widać tutaj na załączonym obrazku z talii Rider Waite-Smith. I jest to karta, która często oznacza wypełnienie zobowiązania wobec kogoś, wobec szefa, któremu obiecaliśmy dostarczyć ten raport, mamy jakieś zadania do dokończenia w pracy. I to trochę jest tak, że ten ciężar, który niesiemy, zasłania nam w zasadzie sens tego, co robimy. Czasem tak bywa, że no po prostu trzeba przysiąść i skończyć, zrobić to swoje, nawet jeśli nie wiemy, nie widzimy w zasadzie po co, po jaką cholerę ja to wszystko robię. I to jest symbolicznie pokazane właśnie w ten sposób, że oczy są zasłonięte przez ten wysiłek. Na szczęście, przypominam, w tym roku patronuje nam karta Siła, która nam bardzo pomoże w tym, żeby dociągnąć ten wysiłek do końca. I też osoba, która to robi, już dość dobrze zna drogę, wie, jak to wykonać, dlatego też nie potrzebuje tak doskonale widzieć gdzie idzie, bo trochę tak idzie na ślepo, ale wie, gdzie idzie, bo zna, już tam była, już tamtędy przechodziła. Jest to dziesiątka, więc to zakończy pewien proces. Prawdopodobnie w wielu firmach, w wielu działalnościach styczeń jest takim miesiącem różnych podsumowań pewnie, księgowości, wielu wydatków pracy. Indywidualnie może też oznaczać, że być może za dużo noworocznych postanowień chcemy nagle szybko zrealizować. Zabraliśmy się z takim impektem na początku stycznia do tego za, nie wiem, odchudzanie, zdrowie, jakieś rozwijanie biznesu i troszkę nas to może przeciążyło. Zapomnieliśmy, po co to robimy, jaki jest cel tego, a jaki jest cel tego? No przecież cel jest taki, żebyśmy się rozwijali, nie? Ale już tracimy z oczu, bo tak się zapętliliśmy w tych działaniach. Także no, w takiej energii będzie ten styczeń, ale to jest dziesiątka. Może tak musi być.